Słuchajcie, muszę Wam opowiedzieć o mojej ostatniej rozmowie z Justyną, czyli moją psiapsi od dzieciństwa, od zawsze, moją siską. My tak, siedzimy sobie we Wrocławiu, chillujemy pod galerią i tak by the way, mamy po dwadzieścia siedem lat i nagle, wiecie, zaczyna się temat, który rozwala każdą z nas. W co się ubrać, kiedy już nie jesteś nastolatką, ale jeszcze nie chcesz być, wiesz, tą ciotką Krysią w garniturze. I serio, jeśli też masz wrażenie, że twój styl to taki chaos z TikToka, trochę z Zary, trochę z second handu, a czasem po prostu dres, to ten odcinek jest dla ciebie. Zostaw suba, bo tu rozkminiamy życie bez filtra, a dziś właśnie rozkminiamy, jak być sexy, nie będąc klaunem ani urzędniczką z zusu. Ja jestem Magda, a to jest podcast Sorry Not Sorry, a konkretnie It's a Sexy Story Edition i lecimy z dzisiejszym odcinkiem, który nazwałam tak. Za stara na berszkę, a za młoda na garsonkę, czyli jak być sexy, gdy już skończysz dwadzieścia siedem lat i nie czuć się jak przebieraniec. Jak tam, dziewczyny i chłopaki? Witajcie z powrotem w kolejnym odcinku. Oh my god!
Oh my god.
It's Sorry Not Sorry podcast.
Sorry not sorry.
Sorry not sorry.
Oh my god, kepisia!
Sorry not sorry.
Gotowi? To zaczynamy. No dobra, powiedzmy sobie szczerze. Wchodzisz do Bershki, widzisz te wszystkie kolorowe crop topy, mini spódniczki, cekiny, a obok ciebie banda siedemnastolatek, które wyglądają, jakby właśnie wyszły z planu serialu Euforia. Ty przymierzasz ten sam crop top, patrzysz w lustro i bum! Czujesz się jak trzydziestoletni clown, który uciekł z przedszkola. A potem wchodzisz do Zary, na, do tej sekcji biznes i patrzysz na te wszystkie garsonki, marynarki, spodnie, na kant i masz ochotę zadzwonić do mamy, bo serio, czy ja już jestem na tym etapie życia? No właśnie. Więc gdzie jest ten środek? Gdzie jest ta granica, gdzie jeszcze możesz być sexy, ale nie wyglądasz, jakbyś przyszła na lekcję W F u u swojej młodszej siostry. <laughs> I tu zaczyna się najlepsze. Bo chcesz być sexy, ale nie tak jak nastolatka, która włożyła wszystko, co znalazła na Shein i jeszcze dodała neonowy eyeliner. Chcesz być sexy w stylu mam już swoje lata, wiem, czego chcę, ale nie będę udawać, że lubię garsonki. I chcesz być też czasem, powiedzmy, chill girl, czyli luźne spodnie, crop top, klapeczki, labubu i wiesz, zero spiny. A czasem masz ochotę na full businesswoman, czyli marynarka, szpileczki i czerwone usta. No i czasem jak patrzysz na siebie w lustrze, to masz ochotę się rozebrać i zrobić sobie sesję nago, bo czujesz się tak zajebiście, a innym razem masz ochotę schować się pod kołdrą i nie wiem, zamówić pizzę.
I wiecie co? To jest normalne. To jest chyba normalne, bo skoro my miałyśmy taką rozmowę i stwierdziłyśmy, że ona tak ma, ja mam tak, to na pewno jest jeszcze ktoś, kto też tak ma. Więc każda z nas, jak widać, ma trochę w sobie tej nastolatki, trochę takiej boss bitch i trochę nie wiem, co robię ze swoim <laughs> życiem. Więc słuchajcie, kiedy miałyśmy dwadzieścia lat, wystarczyło założyć mini albo rurki, pomalować usta i wiesz, już czułaś się jak milion dolarów. A teraz, teraz wiadomka, to już nie wystarczy. Teraz seksowność to nie tylko ciuchy, to jest ten vibe, ta pewność siebie, to to, jak się śmiejesz, jak patrzysz na ludzi, jak chodzisz po ulicy i czasem możesz mieć na sobie ten dres, a i tak wszyscy patrzą na ciebie jak na boginię. A czasem włożysz najbardziej wyzywającą sukienkę i czujesz się, jakbyś przyszła na bal przebierańców. I tu jest właśnie ten mindfuck. Chcesz być sexy, ale nie wiesz, czy możesz. Chcesz być elegancka, ale nie chcesz być nudna. Chcesz być na luzie, ale boisz się, że wyglądasz, jakbyś przyszła, nie wiem, po dziecko do przedszkola. I serio, dziewczyny, każda chyba z nas to zna. I każda z nas czasem stoi przed tą szafą i myśli, czy ja jeszcze mogę to założyć, czy już powinnam się kurwa ogarnąć. Więc czas teraz na prawdziwe wyznania. Moja bliska koleżanka miała taką akcję, że poszła na randkę w różowym crop topie, białych dzwonach, bo wiecie, chciała być, no nie wiem, fajna i młoda. Ma dwadzieścia dziewięć lat, no dobra, jest fajna i młoda, ale wiecie, o co chodzi, jeszcze młodsza i jeszcze fajniejsza. <laughs> Skończyło się tak, że cały wieczór czuła się jak Barbie na wyprzedaży w Pepco, a jej date, czyli jej randka, zapytał, czy jest influencerką modową i spoiler, nie jest. Innym razem włożyła czarną marynarkę, szpileczki, wiecie, full make-up i czuła się jak własna matka podczas rozmowy o kredyt hipoteczny. A wy? Dajcie znać proszę w komentarzach, jakie były wasze największe stylowe wtopy, bo wiem, że nie, ona nie jest z tym sama. <laughs> No dobra, ale jak odnaleźć ten swój vibe i nie zwariować? I teraz słuchajcie, najważniejsze. Nie ma jednej odpowiedzi. Możesz być sexy w dresie. Możesz być sexy w garsonce. Możesz być sexy nago, możesz być sexy z labubu, możesz być sexy w piżamie. A to, co sprawia, że jesteś hot, to nie ciuchy, tylko to, jak ty się czujesz do cholery sama ze sobą. Jak się czujesz jak clown, to będziesz jak clown. I najlepsze stylówki wychodzą zawsze wtedy, kiedy nie myślisz o tym, co wypada, tylko o tym, co daje ci fun. Więc chcesz założyć crop top w wieku dwudziestu siedmiu lat? Wiadomka, zakładaj. Chcesz iść na imprezę w marynarce i sneakersach? Why not? Chcesz być tą chill girl w klapkach i bluzie? To jest twój vibe. I nie daj się wciągnąć w żadne ramy, chociaż wiadomo, mózg nasz płata figle. Ale najgorsze, co można zrobić, to próbować być kimś, kim się nie jest. Tylko po to, żeby się komuś przypodobać. Więc Zastanawia mnie to wszystko. Jak znaleźć ten środek, czyli takie poszukiwanie stylu, który jest sexy, nieprzebraniowy i taki twój. No dobra, pogadajmy o tym szczerze. Czyli jak do cholery znaleźć ten złoty środek, żeby nie wyglądać jak przebieraniec, ale też nie czuć się jak własna ciotka na imieninach. Jak ogarnąć ten swój styl, kiedy moda zmienia się szybciej niż twoje nastroje przed okresem? No bo wiadomka, to nie jest tak, że pewnego dnia budzisz się rano, patrzysz w lustro i myślisz, okej, od dziś jestem tą dziewczyną, która nosi tylko beżowe garnitury i złote kolczyki. Mm-mm, tak to nie działa. Nope. Nie. To jest proces i to jest taki, w którym czasem czujesz się jak bohaterka własnego serialu komediowego, a czasem jak statystka na weselu kuzyna. A największy mit, że styl to coś, co się ma albo nie ma. Więc sorry, ale nawet najbardziej stylowe dziewczyny na Insta mają za sobą tysiące, tysiące modowych wpadek, cringe'owych stylówek i momentów, które chciały zapaść się pod ziemię. Więc jeśli czasem czujesz się jak przebieraniec, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze, po prostu. Przymierzaj rzeczy, których nigdy byś nie założyła i jeśli chodzisz zwykle w dresach, to nie wiem, spróbuj sukienki. A jak lubisz oversize, no to może czas na coś totalnie dopasowanego. I tak, możesz się śmiać z siebie w lustrze, to jest totalnie okej. Obserwuj też, ale nie kopiuj na ślepo, czyli inspiracje z TikToka, Instagrama, Pinteresta, no wiadomka super, ale nie każda stylówka, która wygląda bosko na dziewiętnastolatce z L A będzie działać na ciebie w twoim mieście i twoim vibe'ie. Więc zamiast kopiować jeden do jednego, zastanów się, co tak naprawdę podoba ci się w tej stylizacji. Kolor, fason, luz. Spróbuj wyciągnąć z inspiracji coś dla siebie, a nie przebierać się za kogoś innego. To, że na przykład Emily Ratajkowski może chodzić w bieliźnie po mieście, nie znaczy, że ty musisz. No chyba, że chcesz, dziewczyna, to wiadomo, wtedy full support. Kolejna bardzo ważna rzecz, no to słuchaj swojego ciała i nastroju. To jest taki klucz, bo nie ma nic bardziej sexy niż laska, która czuje się swobodnie w tym, co ma na sobie. Czasem masz dzień na full glam, czasem na sportowy luz, czasem na vintage, czasem na nie patrzcie na mnie, mam okres i dres. <laughs> Nie musisz być zawsze taka sama, bo styl to nie jest taki uniform do pracy w korpo. I daj sobie luz, pozwól sobie na zmiany, bo to jest twój vibe. Kolejna ważna rzecz. Znajdź swoje bezpieczne zestawy. Czyli każda z nas ma takie rzeczy, które zawsze ratują tyłek. Może to być ulubiona para jeansów, czarny crop top, marynarka, sneakersy, bluza oversize. I zrób sobie listę takich rzeczy. Jak masz dzień, że nie wiesz, co ze sobą zrobić, to sięgasz po swój zestaw i wiesz, że zawsze wyglądasz dobrze. I to jest twój taki stylowy S O S. <laughs> Kolejna rzecz to ten cała seksowność to vibe, a nie metka. Możesz być najbardziej hot laską w dresie, jeśli masz ten błysk w oku i nie musisz mieć najnowszych trendów, żeby być sexy.
A najlepszy styl to taki, w którym ty czujesz się pewnie siebie i masz ochotę tańczyć, śmiać się i czasem po prostu zaryzykować. Kolejna rzecz to nie bój się zmian, bo styl ewoluuje razem z tobą. I to, że dziś kochasz pastelowe bluzy, nie znaczy, że za rok nie będziesz nosić skóry i ćwieków. I to jest normalne. Zmieniasz się, dojrzewasz, podróżujesz, poznajesz ludzi, inspirujesz się i nie trzymaj się kurczowo jednej wersji siebie, bo tak wypada albo tak mnie znają. Bądź dynamiczna i taka ciekawa, po prostu kombinuj. Ważna rzecz jest jeszcze taka, żebyś przestała się przejmować opinią innych, bo największy taki kill vibe to myślenie, co inni powiedzą. A co jeśli ktoś, nie wiem, się spojrzy? A co jeśli ktoś pomyśli, że wyglądam śmiesznie? A co jeśli nic? <laughs> Ludzie i tak są zajęci sobą, a najlepsze stylówki to wiadomka, powstają, kiedy totalnie nie przejmujesz się tym, co ktoś o tobie pomyśli. Czyli jak masz ochotę być laską w dresie i iść na randkę w dresie, idź, a jak masz ochotę być over the top, bądź. Po prostu. I dziewczyny, pamiętajcie, że serio, nikt nie rodzi się z gotową instrukcją stylu. To jest jazda bez trzymanki, pełna wpadek, śmiechu, czasem łez i najlepszych historii do opowiadania, na przykład na podcastach. A najważniejsze to bądź sobą, kombinuj, baw się i nie bój się być czasem za bardzo albo za mało, bo twój styl to po prostu ty i to jest najseksowniejsze na świecie. Więc słuchajcie, styl i samoocena to się łączy, bo badania z dwa tysiące dwunastego roku opublikowane w Journal of Experimental Social Psychology pokazują, że to, co na siebie zakładamy, ma ogromny wpływ na to, jak my się czujemy, jak się zachowujemy. Enclothed Cognition. I to się nawet tak nazywa. Serio, to nie żart. Ubrania potrafią zmieniać twój nastrój, poczucie własnej wartości, a nawet poziom pewności siebie w łóżku. Czyli założysz marynarkę, czujesz się boss bitch. Założysz crop top, czujesz się młoda i dzika, a założysz dresy, to czujesz się jak chill queen. To nie jest tylko moda, tylko to jest psychologia, kochanie. Więc jeśli czasem masz ochotę założyć coś szalonego, żeby podbić swój vibe, to nie jest głupota, to jest nauka. I słuchajcie tego. Badania z archiwów seksualnych zachowań pokazują, że kobiety, które eksperymentują ze stylem i nie boją się wyrażać siebie, to mają lepsze życie seksualne. Tak, dobrze słyszysz. Więc jeśli ktoś ci kiedyś powie, że jesteś za stara na crop top, powiedz mu, że nauka jest po twojej stronie i idź robić swoje. Więc laski, nauka mówi jasno, styl to nie tylko wygląd, to jest przede wszystkim narzędzie do budowania własnej energii, pewności siebie i seksapilu. I nie bój się eksperymentować, zmieniać, szukać siebie, bo to nie tylko zabawa, ale to też inwestycja w twoje samopoczucie, relacje i życie seksualne. A jeśli ktoś ma z tym problem, to wiadomka, sorry not sorry. <laughs> Więc każda z nas się gubi.
Czasem czuję się jak przebieraniec, każda z nas też czasem nie wie, co jest sexy, czy jest to śmieszne, czy nie. Ale wiecie co? Najważniejsze to mieć z tego fun i nie traktować siebie zbyt serio, bo my, zwłaszcza Polacy, mamy wystarczająco kije w dupie po prostu i nie bać się próbować nowych rzeczy. Także dajcie please znać w komentarzu, jakie ciuchy sprawiają, że czujecie się najbardziej hot, a jakie najbardziej cringe. Zostawcie suba, bo tu rozkminiamy życie bez filtra, a w kolejnym odcinku o, już zobaczycie, co Was czeka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do zobaczenia w następnym. Bye!